Graal w swojej symbolice to nie tylko święty kielich, ale Graal to również dążenie do doskonałości, z podkreśleniem słowa dążenie, czyli niekoniecznie z zamierzeniem osiągnięcia wielkich sukcesów, ale z przynajmniej staraniem się, aby takie sukcesy mogły być osiągnięte. Oczywiście mówiąc o sukcesach, mamy na myśli nasze sukcesy dla naszych dzieci i sukcesy naszych dzieci. Stowarzyszenie powstało przed narodzeniem Michała, co chyba jest najlepszą odpowiedzią na pytanie o zasadność istnienia tej organizacji, która niejako powstała w moim odczuciu z pomocą działania sił wyższych. Bo zanim narodził się Michał, ja już miałam pomysł założenia stowarzyszenia.
Uważam, że powinno być więcej takich stowarzyszeń jak Stowarzyszenie GRAAL, bo nas, matek z dziećmi z zespołem Downa, jest bardzo dużo.
Nazywam się Małgorzata Chudzińska, przyjechałam z Głogowa. Jestem tutaj i prywatnie, i zawodowo, ponieważ jestem matką dziecka z zespołem Downa. Oprócz tego jestem terapeutką, rehabilitantką i pracuję w szkole życia i w szkole specjalnej. Dzieci się rodzi coraz więcej z zespołem Downa i potrzeba jest organizowania takich konferencji i nie tylko dla rodziców, ale też dla terapeutów, dla rehabilitantów, dla dyrektorów szkół.
Temat konferencji ogromnie potrzebny i może dobrze, że dotyczy właśnie tylko osób z zespołem Downa, bo ich, y, y, ich sposób funkcjonowania jest trochę specyficzny, w tym sensie, że to są osoby, które bardzo łatwo włączać w społeczeństwo. W mojej opinii y, ta konferencja ma bardzo duże swoje uzasadnienie.
I dzięki Stowarzyszeniu GRAAL, które po prostu no, nam pomaga, yy, tworzy takie konferencje, czy poprzednio byłam na premierze filmu, yy, ja też, yy, mogłam się dowiedzieć dużo różnych ciekawych informacji na temat zespołu Downa, wymienić dużo różnych yy, porad, opinii między rodzicami.
Żegnając się i, i dziękując za to, co usłyszeli, powiedzieli niektórzy, że jak długo żyją ich dzieci, a czasem po kilkanaście lat, tak nigdy nie dostali na żadnej konferencji takiej porcji rzetelnej wiedzy, dawki nadziei, wskazówek i że to było dla nich coś bardzo ważnego.